Z okazji Międzynarodowego Dnia Teatru 27 marca na zapleczu sceny Miejskiego Centrum Kultury odbył się spektakl Wojna Chłopska w wykonaniu amatorskiej grupy teatralnej. Amatorska grupa teatralna istnieje od 2015 roku. Tworzą ją ludzie z Suchedniowa, Kielc i Skarżyska Kamiennej: Anna Zaczek, Agnieszka Sochańska, Mariusz Pomocnik, Tomasz Juchniewicz, Michał Zaczek. Spektakl na motywach dramatu Janusza Kofty pod tytułem Wojna Chłopska to historia gromady chłopskiej w czasach przesiąkniętych niepokojem, mistycyzmem, fanatyzmem. Staje się okazją i pretekstem do stawiania pytań o uniwersalne wartości. Wojna Chłopska została doceniona na wielu imprezach, festiwalach i przeglądach. Otwierała ogólnopolski przegląd teatrów studenckich i niszowych Epizod w Krakowie oraz gościła na festiwalu teatrów amatorskich pod Brzozą w Bartągu i na deskach Alternatywy między ścianami w Częstochowie.
Idzie chmura znad klepiska, rozogniona plewa błyska. Łupu, cupu, łupu, cupu, wymucimy plon do czysta.
Wymucimy plon do czysta.
Zbierze ziarno, zdrowe ziarno.
Zdrowe ziarno.
Nie męczył się chłop na marno.
Z wysoka uderzaj cepem o klepisko, o kolepę. Łupu, cupu, łupu, cupu.
Ten tu pamięta ma krzepę.
Ten ma krzepę. Kości bolą?
Nie na darmo.
Będzie ziarno, zdrowe ziarno.
W gardle zaschło od kurzawy. Trud to zbożny, trud to prawy.
Łupu, cupu, łupu, cupu, łupu, cupu, łupu, cupu.
Latoś rok nam był łaskawy.
Zbierzem ziarno!
Zdrowe ziarno!
Łupu, cupu, łupu, cupu.
Nie na darmo! Nie na darmo.
Kochaniutkie.
Teraz starczy. Będzie miękko, będzie miękko, będzie chrzęścić.
Ty tylko o jednym! Grzeszniku.
No i dobrze.
Obrodziło na przekór. Niewiele z tego naszego.
Ciesz się tym, co masz.
Co masz? Co masz, głupku?
Oddamy, co się należy, sami nie zginiemy.
Więcej obrodziło, to i więcej wezmę.
Więcej masz, większy żal oddać. Dlatego mówię, szatańska w tym sprawka.
Ziemia za sprawą łaski boskiej rodzi.
O, jeszcze 3 roki tego świata, a ty się męcz, człowieku.
Prawda?
Bo jak tak gadacie, to nijakiej radości z młócki nie ma.
To zawsze radość mocno cepem łupnąć.
A byle co gadacie, to się tak zgubi.
Tak.
Ma rację, tak się gubi.
To nie tańce, tylko robota.
Co za młócka, gdy się tak łapi. Przy robocie tak ważniejszy jak w tańcu, jak
Przy dupceniu!
A to.
Dobra, do roboty!